No, no.
Jacek też chyba pisał, że coś tam mu wypadło, tak?
Jak?
Tak, też jakaś impreza.
Głośno, Adasiu, musisz mówić.
Odjechałem od taka, nie?
Nie, dobrze, dobrze, jedź w prawo.
Cośmy źle pojechali, ty chłopaki.
Tam nie było drogi, wiesz. Jedź, jedź. Spokojnie, wbij się na
Ale nie,
Nie,
asfalt.
spokojnie.
Czekaj.
ale była chyba droga, tylko my, wiesz, zagadaliśmy się.
Wbij się na asfalt. Wbij się na asfalt, gdzieś asfaltem za chwileczkę dołącza w lewo ten, ten szlak.
W prawo chyba, czy w lewo?
Mogło być ciekawie, tam mogło być ciekawiej, nie?
Za chwilę będzie w lewo.
Dawaj, Sławek.
Ja jadę.
Jedź, jedź, jedź prosto. Jedź prosto, za jakieś pięćset sześćset metrów bijemy w lewo, tak jak powinno być. Troszkę się...
O, jak fajnie.
Maszyny się przewietrzą.
Ja już mam, kurde, znowu pięć kresek, cholera. Na chwilę, chwila na L C i
Może masz spódnicę trochę przewaloną, nie?
ciepło. Nie, nie mam właśnie. Stary, ja mam ciężkiego quada. Adaś, yy, dwa pełne kufry, to wiesz.
Ja o co chodzi z tymi kreskami?
Jeszcze raz.
O co chodzi z tymi kreskami?
To wskaźnik temperatury, widzisz, tutaj na liczniku jest, patrz. I on pokazuje, jaka jest temperatura silnika, Adasiu, wiesz?
Gdzieś tu w lewo będzie kurier. Jeszcze nie, jeszcze nie, gdzieś tutaj w lewo.
Jak się przegrzeje quad, to niedobrze, Adaś.
E, tu?
Tutaj?
Tutaj chyba, no, bij.
Okej.
Jest żółty szlak, to za żółtym szlakiem, no. Elka, chłopaki.
Bardziej sobie podjedźcie na tego. Dobra, ja daję na ly. Jedziemy. Wszyscy zjechali?
Ja zjeżdżam. Zjechałem.
Tak, Sławek już chyba też.
Tak, jestem, jestem.
Co, przecieranie teraz będzie. Nie, jest droga, dobra.
Jest, jest droga, jest.
O, jak fajnie w cieniu, nie?
No, od razu jak wjechaliśmy do cienia i trochę na asfalt, już mi temperatura poleciała na dół.
No mi też właśnie.
A tak to idzie do góry.
To jest jednak maszyna do jeżdżenia w zimie.
Do przemieszczania się, nie?
A w zimie to nawet nie wiem, czy te kreski było widać.
Zamarzły.
Jakbyśmy przy minus siedmiu jechali chyba, czy przy... Tam gdzieś do minus dziesięciu dochodziło, to mi telefon już zamarzł praktycznie.
Wiem.
O, jakie widoki, patrz, to jest jaka dzicz.
To dzicz.
To nic nie słyszę.
Mówię, że dzicz jest.
A, dobra. Teraz słyszę, bo głośno mi interkom uderzyła jakoś.
A, <laughs> okej.
Ale ładnie.
No.
Co na, na H dajemy?
Aha, może co?
A tak, no.
No, aha, chyba.
Tomek, zgaś ten kierunkowskaz.
Kto?
No przecież skręcałem w lewo, o co wam chodzi?
Tomek.
<laughs>
O, kurde.
Trzy kilometry.
Nie no, kurzy się panowie, kurczę, tak, że tele, telefon, co mam z nawigacją, nie widać nawigacji.
Ja, ja, te, ja tak samo. U mnie, u mnie też tak jest.
No, to jedziesz z przodu.
Nic nie widać.
No już widać. Patrz, Adaś, tutaj mieszkali ludzie, chyba. Już raczej nie mieszkają.
Mieszkali.
Mieszkali, mówię. Chciałbyś tak do szkoły stąd chodzić?
Nie.
<laughs>
O kurde.
No. Komuś się kichnęło prosto w mikrofon. <laughs>
Ale właśnie nie lubię takich miejsc, że ludzi w ogóle tu nie ma.
No. No trochę na nawilżenie mikrofonu.
Malowanie.
<laughs> Smarowanie dokładnie.
W zeszłym roku, jak żeśmy jechali tam po tych szlakach żółtych, już tam w okolicach... Kurde, gdzie to było, Saperek, co ci ludzie chodzili już po szlakach, nie?
A ta góra, góra na W, czekaj.
No, nie pamiętam.
Tak trochę będziemy
Lack- Lackowa? Nie.
z tym szlakiem jechać za tym? Trochę tak.
Proszę, co tam? Słabo cię kurier słyszę.
No my skręcamy teraz w lewo, czy jak? Czy prosto idziemy trakiem naszym?
Nie no, ca...
Prawo skręcamy.
Teraz delikatnie w lewo i... Czekaj, bo nie widzę teraz traka. Nie no, tak jak jedziemy. Tu cyk i cyk. Na, na, w lewo i zaraz w prawo odbijamy. Dobrze jest. Dlaczego? Coś tam, Sławek, nie tak u ciebie?
Nie, bo jest jakiś, coś mówiliście o żółtym traku.
Żółtym, żółtym szlaku.
Nie, to jest...
A, żółty szlak, dobra.
Tu...
Mam, mam trak na, na tym, na, na, pokazuje mi się nawigacji jakiś żółty.
Prawo. No to żółty szlak to jest turystyczny, nie?
Aha, okej. A, bo ten Locus ma te swoje mapki, dobra.
Tak. Kurier robi jako taran. Ziarenka usuwa.
To trzepak.
Ale piękny widok po lewej stronie, nie?
Bardzo.
No.
Kurwa, ale to jest ten, obwodnica Czudca?
Nie mam pojęcia.
Aż bez tam.
Taki ten wiadukt na górze było widać.
Stań sobie troszeczkę, zobaczysz, ja zwolnię.
Chyba tak, chyba tak.
No wstań sobie, zobaczysz widok.
Mam krótkie nogi, więc niewiele więcej widzę.
A, <laughs> okej. Ale siedzisz na, na tronie wyżej. Ale bławatków po prawej stronie, oj.
Tak, to będzie obwodnica Czudca, ten wiadukt.
No.
No tak mówiłeś, saper.
Dwie godziny jadę i, i coraz bliżej domu jestem.
<laughs>
To może, może na rosół dojedziemy na ciebie. U ciebie.
Nie, bo mama pojechała przecież.
Aha.
Tak, go, dzisiaj w Bachórzu gotuję.
To my jedziemy do Bachórza, nie? Tak, do, stricte do Bachórza.
Tak, tak, no. Tak, dokładnie.
Także będziecie mogła pilnować tam.
To jest tak jak z kobietą, jak się chłop nie upilnuje, to się nikt nie upilnuje. Tylko kobieta nie upilnuje.
Chyba tędy jedziemy czy dołem?
Drogę jadasz?
Chyba, chyba, chyba lewo. Dobra, jedź kurier tak jak jedziesz, najwyżej się wrócimy.
Dasz wszystko w porządku?
Tak.
Jak chcecie przerwę czy coś, to mówcie, nie? Znajdziemy cienia, dychniemy.
Ciepło w jajca, które się robi od tego silnika.
Taka hop, takie małe.
To, to co, stajemy, Sławek?
Nie, jedźmy, jedźmy jeszcze kawałek, jedźmy, nie będziemy stać co chwilę.
Dobra.
A to się łączy te dróżki ze sobą.
O, pewnie było za ciężko było.
Tam były kolejny. Nie, stary kolejny był straszny tam.
Kto to,
Uwaga, gałęzie, Sławek.
kto, kto to widział takimi kolejnami jeździć?
Idę właśnie.
To ci pewnie kładowcy i krosowcy pewnie zrobili.
No też uwaga. To krosowcy taki kolejny narobili. No czekajcie na mnie chwilę. No dobra, wio. Dojeżdżam. Jedziecie. Pan wypływa tam z Soliny, tak? Dobrze kojarzę, czy źle kojarzę?
San, tak, z Soliny i później wpada do, do Wisły, nie?
A.
Co, Sławek, wziąłeś młodemu wędkę i...
I wiatrówkę taką Winchestera, to nie jest, to jest taka, z tym takim zamkiem przy spuście.
No, no, strzelbę, nie?
Bo będziemy ładować.
Kar, kar, karabin, karabin tak zwany, no.
Taki karabin, tylko no, no on jest ładowany tak specyficznie, ma taki zawias tam właśnie pod, przy spuście. Ona ma te kuleczki takie, nie wiem ile one mają, dwa milimetry? To taka pukaweczka, ale tych kulek tam wchodzi dużo i frajda jest spoko.
My pójdziemy, my pójdziemy spać, a młody będzie w namioty strzelał.
Jakaś puszka. <laughs>
Nie, w, w lampy do C F ki.
O, w lampy.
Regulował ciśnienie w kolach. Nie, to to słabe jest. Jak na przykład mamy takie, są to takie pięciolitrowe kegi na piwo.
No wiem.
No to, to tak po prostu pomłotkuje to delikatnie.
Aha.
To mnie przedziurawi.
Nawet jak...
To, to możemy do siebie strzelać, nie?
Nie, ale pusz, puszkę taką zwykłą z piwa przedziurawi, ale tego kega też nie przypierdoliliśmy. Ale piękny gruz, patrzcie, jakby kurwa C F-kę woził.
Aha.
A.
Takim polonezem trak, trakiem wszedłby, no.
No nie, żeby wszedł. Jak gościu to chyba na grupie tam C F-ki pisał właśnie, że kupił sobie Poloneza traka i, i wozi C F-kę.
I zadowolony.
Nie chciało mi się trochę wierzyć, ale widziałem ją zajechaną. Znaczy, to chyba pięćset siedemdziesiąt była.
Mhm.
O, tu wam będę trochę strącał te nasionka.
No bardzo dobrze. Polaris nie lubi.
Lubi. Kilka też w tym roku nie lubiała.
Też. Daniel też nie lubił, kurczę, to, to aż mu rosło potem, nie, w chłodnicy.
No, rosło.
To jest jeszcze tyle lipa w tym Polarisie, że ta chłodnica w większości jest tak jakby zasłonięta przez te plastiki, nie?
A u nas jest tak, że te plastiki to są takie e, sześciokąty, he, heksagony, to
Plaster miodu taki, nie?
No i...
taki plaster miodu i tam dobrze nasionko sobie wsiada i praktycznie elegancko wchodzi prosto w chłodnicę.
Aha. Tu gdzieś pod kątem dziewięćdziesięciu stopni jest kurier.
Równo, no, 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 właśnie nie ma odstępu. I Daniel sobie...
Tutaj chyba, nie?
Tak, no. Tak jak jedziesz.
Z Danielem kiedyś jeździliśmy i z Kamilem tam koło nas, to wyrywaliśmy to kombinerkami.
No.
Uj.
To jest to.
Co tam?
Wszystko okej?
Lisek się zawahał.
Nie, przerzucę na Elkę.
Właśnie, Elka.
Ale cały czas jadę. A nie, chuja. Ha.
To jest wszystko w porządku?
Sławek, stajemy.
Dobra, stoi, stoi.
Jedziecie? Jedziecie.
Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy tylko powolutku, bo, bo się cykam.
Tak, jesteśmy.
Cykasz się? Nie, spokojnie.
Cykam się, stary.
Weź z tym, dwadzieścia kilo plus młody.
No, jakbym jechał sam, to bym się nie cykał, bo sobie zaskoczę, a z Adasiem kurwa trochę dramat, nie?
O, tutaj uważajcie. Bardziej lewą stroną, bardziej na te krzaki.
Sławek, jakby cię trzeba było przeasekurować, to mów. To cię przeasekuruję, nie?
Spokojnie. Spokojnie, na pewno się, będę, będę się darł.
Gdzieś da.
To jest w porządku. To się raczej taki, wiesz, wzniesień nagłych, że trzeba...
Poziomki.
Co?
Poziomki tam macie.
No. Nie wiadomo, czy są to, że są listeczki, no to wiesz. Czy widziałeś owocki?
Widziałem owoczki.
Aha, okej. No to może będziemy tutaj wracać.
Zaznacz na traku. Atrakcję.
No, takie rzeki dojeżdżamy.
Mam fajny wąwóz.
Co to za rzeka? To już jest sam?
E, to nie, to będzie
Nie.
Ale tutaj ładnie, zaraz zobaczycie.
Wis... Wisł... Wis...
Wisłok, no, Wisłok.
Wisłok będzie, Wisłok, przez Czudek Wisłok.
Nie zarąbiście tutaj.
No. No, nawet nie jeżdżone widzę.
No, uwaga, odpalę światła. O, Krzysiu.
Ty, ej, ej, zgaś, a plecy moje!
O, ale ciepło.
Ej, naprawdę jest fajnie. Ja się bałem, bo one są płaskie. Myślałem, że będę świecić do dupy, ale to elegancko rozprasza. Wszystkich jadących przede mną. <laughs> Jest naprzeciwka. No dobra, konkret zjazd.
Fajny, no.
Tu gdzieś w prawo.
Ja to bym się, dałbym się na H, jakbym wiedział, że taki zjazd.
No, ktoś się tu fajnie ma. Me, melinki dobre. Ja muszę jeszcze koło siebie traka ułożyć z noclegiem. Ale to pewnie na przyszły rok już, bo w tym roku to... Chociaż będę maglował żonę, żeby...
Myślę, że wrzesień możemy jeszcze skoczyć raz na podnamioty, nie? Gdzieś.
Tak, nawet by było lepiej w, taki, w takim terminie, ze względu na to, że temperatury by były niższe. Może by było mokrzej.
Jakiegoś tam wziąć.
Co, Matasiu, ciśnie cię coś, czy co?
No, to niewygodnie.
Zaraz, zaraz będziemy jechać po równym, to, to zrobimy konkret.
Ty, Adaś, jak ci niewygodnie, zamień się z tatą.
Ale mi będzie niewygodnie. Ja będę, jak właśnie jęczę, do poprawię sobie spodenki, Adasiu. Podnieś się na nóżkach, to lepiej jest?
Dobra.
Zwolnijcie troszkę, bo...
Szarżujecie, panowie, szarżujecie.
Dobra, jestem.
U, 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 jakiś wiesz.
No, coś tu do gór próbowało wyjechać.
Osobowego.
Osobowego. No.
A.
Na łysych oponach to.
O, zatyka uszy. <laughs> Znaczy ucho.
Dobra, ja daję na H.
No, dobra, zatrzymujmy się przed drogą, aha.
Auto jedzie.
Asiu, okej? Dobrze się czujesz?
Jedziemy w lewo?
Na, ra na razie wolne.
Na razie w lewo. Na razie wolne cały czas, chłopaki.
Wolne, Sławek, możesz dawać.
Dobra, dzięki. Idę.
O, przyczepka fajna, ładna.
Wiola.
No, same kobiety dzisiaj jeżdżą na w tym samochodach.
Bo faceci nie mogą dzisiaj jeździć rano. Są popsuci.
Ani w południe.
Dobra. Dawał podwórko.
Uwaga, auto z przodu.
To chyba burmistrz tu mieszka, albo wójt.
Chyba tak. Albo ksiądz proboszcz.
<laughs> To prawda. Bo to była asfaltowana równo drogą, nie?
O, a tam można zjechać? Czy nie można?
Uuu.
Zrobić przerwę. Nie da się, nie?
No nie widzę na razie nic.
Taki brud by się przydał, nie?
Ale fajnie, no.
Na pewno gdzieś jest jakieś miejscowanie, ale...
Tutaj jest zjazd.
A, są słabe.
Ale wysoki brzeg.
No.
My teraz przejeżdżamy przez most.
No tak, no. Tam to jak się koło ciebie to szeroka jest, prawda?
San?
No.
No.
W tamtym miejscu szeroki, właśnie widziałem.
Tak.
O, na kajaku sobie płyną.
O, kajaczkiem sobie ktoś płynie. A zajebiście. O, niedźwiedź. Uważaj, żeby, żeby cię nie ugryzł, żeby cię nie ugryzł.
Uwaga, auto za nami jest.
Uwaga, dwa niedźwiedzie, dwa niedźwiedzie.
Prawo.
A, a to prawdziwe niedźwiedzie. <laughs> Ale fajne, kurczę, nawet, ładnie zrobione. Jak ktoś się tym jara.
Nie.
O, ciuchcia. Tak.
To jest ta słynna wąskotorówka?
Nie, nie, nie.
Nie. To jest normalnie Rze- Rzeszów, Rzeszów Jasło.
Ale jakiś mega tak.
Tylko nie ma trakcji, spalinowe to tylko jeżdżą.
Ale wąskotorówkę zobaczymy dzisiaj.
W Dynowie tak, no.
No bo tam jest niedaleko, to, tam jest karczma pod semaforem, tak? To widziałem właśnie.
Tak, tak, no, no.
No.
Tam byśmy, ja tak myślałem, żebyśmy tam może zjedli, nie?
No, no, no.
Albo zaraz obok jest piramida, tam jest połowę taniej i takie bardziej domowe jedzenie, nie?
No to, no to, no to wszystko wiemy.
O.
Piramida dzisiaj i tyle. Będziemy sfinksami na wieczór.
Gdzie?
Piramida finansowa.
Co?
Wszystko okej?
No, za dwóch przejedzie, ale potem nie.
Potem jedzie Audi. Jak skręcisz w prawo, najwyżej kurier, to się zatrzymaj, nie?
No wiem, a to jeszcze kawałek, nie? Czekaj, tutaj.
No tutaj zaraz. Tu.
Daleko czego nie jechaliście? Aha, z tej strony.
Tu chyba w prawo.
A ten przyspieszył teraz, no co za ciul.
Dobra, czekamy.
Dobra, my się tu zatrzymamy.
Ja...
Komu tak strzela coś?
Nie, tu w prawo?
Tak, tak.
Tak, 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 Lisek, dawaj.
Tak, tutaj w prawo.
Zamiast się zatrzymać, żeby was było widać. Jedziemy, jedziemy, jedziemy wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Mamy komplet, mamy komplet.
Patrz, jak pies zasuwa dać po prawej.
Trzy psy.
trzydzieści pięć na godzinę, masakra. Adaś, ja cię zaraz zostawię, on biega trzydzieści pięć na godzinę.
Nie.
L K może?
Chyba tak.
Chyba tak. No ja już wyjadę, ale... Czekajcie, bo... Źle, źle pojechałem chyba. Panowie, źle pojechałem.
Nie, no.
Źle, źle, źle. Do domu, koniec.
Tak. Tam musimy jechać, gdzie jest ten.
Mało.
Nie.
To dopiero pierwszy raz się Krzysiek.
Ja zobaczę. Tu powolutku, chłopaki.
Powiem ci, na dwadzieścia kilometrów nie, niezły wynik masz.
Gdzie tam?
Nie, nie, już trzydzieści trzy mamy zrobione.
Stareczko, powiedz przecie, nie zmieszczę się. Czekaj. Źle pojechałem. Ile to mogę cofać jeszcze?
Chuj.
No, powoli, stop, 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 stop. O, dobra. <laughs>
O, o lusterko się tam nie zmieszczę pod to.
Mieścisz. Ja podjadę do góry trochę.
Może Sławka przesekunujemy, co?
No, czekajcie.
Pod tym drzewem. Tutaj stanę z boku. Ja tam was będę pilnował.
Nie, myślę, że nie trzeba, tylko Daniel źle pojechałeś.
Może, może i tak, nie, ale...
Spokojnie przejdź.
Sławek, podejść czy nie?
Nie, czekaj, czekaj, idziemy.
Pegazu gwałtownie, nie? No dobra, już przejechałem.
Dobra, przeszedł.
No jedźcie, ja mogę jechać na końcu.
A to jest okej?
Książki.
Nic się nie dzieje, nie przejmuj się, Adaś.
Brum, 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 do góry, do góry, do góry, do góry i w bumpera. Bum! Sławek.
Co kurier, wiedziesz?
Jedźcie, jedźcie, chwilę ja pozamykam.
Kurier, chcesz jechać przodem?
Nie, jedź na razie. Zaraz się zmienimy. Nie będziemy mieszać. A to zaraz i tak jakąś przerwę mało zrobimy pewnie na jakieś wodę, nie?
Co to, to, to tutaj jest dobra miejscowa.
No, no, no.
Płasko, w cieniu.
No, o, no to można.
No to dobra, się zatrzymuję.
Można?
Można, można tutaj.
Można jajka.
Już.